Wczoraj wieczorem nagrałam Bobika, żeby Wam pokazać, jak się przytula do swojej nowej zabawki. Uwielbia tą zabawkę, to jest numer 1 jego zabawka w tej chwili. A ja rano te polędwiczki z kurczaka, które wczoraj w przecenie kupiłam, zrobiłam w takiej ostrej przyprawie i do tej ostrej przyprawy zrobiłam panierkę. Ale panierkę, zobaczcie, chrupki pomarańczowo-marchewkowe zmieliłam w melakserze i była panierka. Myślałam, że będzie taki miała pomarańczowy smak, ale niestety nie było tego smaku. No zawiodłam się, bo liczyłam na ten smak. Upiekłam z dwóch stron. O, akurat tej panierki starczyło. Jak już odłożyłam, to na tej samej patelni upiekłam te pół paczki pieczarek od wczoraj, co miałam. Miałam troszeczkę też takiej pomarszczonej papryki. Też miałam właśnie darmową. I zrobiłam sałatkę. Z sałaty końcówki, z tego pomidora <clears throat> oraz takiej sałatki gotowca wrzuciłam, bo też miałam resztkę. No mi zepsuło to smak, ale chłopakom smakowało. A do tej patelni dołożyłam makaron od wczoraj, co został, i wypłukałam ten ketchup, bo końcówki mi zostawili. Powiem Wam, chwila, moment gotowania i pyszne danie. Troszeczkę było mało, nie każdy się najadł, ale było smaczne, jakoś tam przebolejemy. Wysłałam też męża po zakupy do Rzeźnika, bo dzisiaj taki wyjątkowy dzień, że nie mogliśmy razem pojechać, bo mąż ma dzisiaj event, bo dzisiaj jest dzień psa, czy zwierzaka, sorry. Będzie rozdawał gryzaki z naszego sklepu. I kupił. Wspaniałe zakupy zrobił. Naprawdę pochwaliłam go. Ja kupiłam na lokalnym ryneczku takie buraczki, ugotowałam je w mundurkach od razu i fasolkę. Ciekawe, czy nie będzie łyczata. Już gulasz to już od razu zrobiłam na jutro, żeby był, bo co będzie to mięso leżeć, a jutro będę miała mniej roboty. I troszeczkę tego gulaszu, bo trochę za dużo było, zamrożę. Może gulaszówkę zrobię. Zobaczcie, jaki mały odpad był. Naprawdę wspaniałe kupił mięso. No, nagroda mu się należy. W nagrodę to zrobiłam mu te giry. Pierś zamroziłam, stripteaserkę też będzie na rosół. A tu zrobiłam w oleju, w tej ostrej przyprawie, trochę majeranku i wieczorem jak wróci z eventu, to mu smażę. A w międzyczasie ja robiłam też ciasto. Wszystko naraz. No, mówię Wam, ja tak lubię. Taki lubię ten pęd, a później taka jestem zmęczona i lubię sobie odpocząć. Już śmietana też, przepraszam, białka ubite. Jeszcze chciałam ten mak robić, ale nie, maszyna nie dała rady, bałam się, że się spali. Mak sobie odpuściłam innym razem, no. Widzicie, wszystko jest pod kontrolą. Już druga partia, zaraz będzie w garku. Półtora słoika poszło tych pomidorów, <laughs> Boże, jabłek na ciasto. Pokazuję Wam, wszystko jest pod kontrolą, już jest w garku. Już zioła nawet przyniosłam z ogródka.
Teraz wystarczy, że się będzie gotowało do miękkości, a jutro będę robić resztę. Buraczki też już wyłączyłam. Ciasto już też jest w piekarniku. Poszłam odpocząć, ale miałam telefon, przyjechali do mnie goście na kawę i o mały włos nie spaliłabym tego ciasta. Takie trochę za mocno brązowe. Buraczki sobie odpuściłam, zrobię jutro. Zostawiam w tych mundurkach tak do jutra. A w nagrodę, bo ja dzisiaj też 10 km na rowerze zrobiłam, to sobie zjadłam to ciasto, no i taką zwykłą kolację. A mężowi upiekłam, bo późno wrócił, to mu upiekłam te nogi, był bardzo zadowolony.